Mhm.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, w ostatnim czasie pytacie mnie czasami, co się będzie działo, czy przygotowywać się na 3 dni ciemności, kiedy to będzie i różne teorie i terminy krążą. Widzicie, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o takiej bardzo ważnej rzeczy, której wszyscy powinniśmy być świadomi. Zacznę jak zwykle od przykładu. Kiedy byłem jeszcze w szkole podstawowej takim małym chłopcem, nasz ksiądz proboszcz na katechezie zapytał nas: dzieci, czy my wszyscy umrzemy? I w ogóle dla dziecka było to takie pytanie, no, które dziecko myśli o śmierci. Ale po zastanowieniu mówimy, no tak, wszyscy umrzemy. A on mówi tak, to nie jest takie oczywiste. Dlatego, że Pan Jezus obiecał, że przyjdzie i ci, którzy będą w tym czasie akurat żyć, ci nie umrą. Dla mnie to było bardzo ważne pytanie, bo ono mi dało perspektywę, że może akurat ja doczekam się tego czasu, kiedy Pan Jezus znowu przyjdzie. I my jesteśmy ludźmi zmartwychwstania, ludźmi nadziei i czekamy na Jego przyjście, bo On powiedział, że przyjdzie. To jest prawda naszej wiary. W każdym wierze, w każdym credo mówimy, że czekamy na ten dzień, że przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Kiedy to będzie? To pytanie towarzyszyło też i apostołom. To oni pierwsi zadawali to pytanie. A Jezus im powiedział, nie wasza to rzecz znać czas i chwilę, kiedy to będzie. Wy bądźcie gotowi. Wy bądźcie gotowi. I wiele przypowieści jest właśnie zbudowanych na takiej zasadzie, że ktoś odchodzi i potem wraca i zastaje swoich, czy to podwładnych, czy to panny, które się szykowały na wesele, czuwających albo nieczuwających. I Jezus opowiadał na to wszystko, żebyśmy czuwali i żebyśmy byli gotowi w każdym momencie. Bo jak powiedział, w chwili, której się nie spodziewacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Dlatego bądźmy gotowi, jak te panny mądre, które przygotowały nie tylko lampy, ale w tych lampach była oliwa, czyli wiara, była miłość i była nadzieja. I o to się powinniśmy przede wszystkim starać. Dzisiaj wielu ludzi gromadzi zapasy i jakby ta zewnętrzność ich pochłania, co przygotować, co powinno być gotowe, a zapominają o tym, co jest najważniejsze, o tym, żeby przygotować swoje serce, bo to na serce patrzy Pan Bóg, nie na to, cośmy przygotowali. Tak jak na święta, nie patrzy na to, co mamy na stołach, ale na to, co jest w naszych sercach. I o to powinniśmy dbać.
Teraz zbliżają się święta wielkanocne. Wielu z nas ma kłopot z pójściem do spowiedzi, ale zachęcam Was do tego, aby o to zadbać, żeby szukać możliwości, żeby kołatać. A kapłanów zachęcam do tego, żeby się nie bać, żeby ratować duszę, bo to jest o wiele ważniejsze niż ratowanie ciała. Wszyscy umrzemy. Ale jak uczy nas Pismo Święte, nie wszyscy dostąpią nieba. Jezus powiedział, że jest też miejsce, do którego nie chce, żeby ktokolwiek trafił. To miejsce nie chcielibyśmy go doświadczyć. Dlatego oświecajmy nasze dni, te ostatnie, światłem wiary, nadziei i miłości, i miłosierdzia. I nie patrzmy na nasze spiżarnie, ale patrzmy na nasze serca. Teraz jest czas wielkich rekolekcji dla świata. Miliony ludzi przewartościowuje swoje życie. Inaczej patrzy na to, co się dzieje w świecie, na swoje życie. Jest to wielka szansa. Jezus powiedział do siostry Faustyny: przed dniem, kiedy przyjdę sądzić jako sprawiedliwy sędzia, posyłam Ciebie, żebyś mówiła o wielkim miłosierdziu Bożym. I siostra Faustyna przekonuje nas, że teraz jest czas miłosierdzia i on rzeczywiście cały czas jeszcze trwa. Dlatego skorzystajmy z tego czasu miłosierdzia. Nieważne, kiedy przyjdzie, czy przyjdzie jutro, pojutrze, za tydzień, za rok, czy za 100 lat. My bądźmy gotowi, bo w chwili, której się nie spodziewamy, Syn Człowieczy przyjdzie. I na ten ostatni czas Bóg daje nam Maryję i posyła ją do nas, żeby nam przez swoje niepokalane serce pokazywała drogę. I zawierzmy się niepokalanemu sercu Maryi. Za kilka dni, a dokładnie 25 marca, będzie jej uroczystość zwiastowania anielskiego. Wielkie święto. W tym dniu dobrze przeżyjmy ten dzień. Zawierzmy się jeszcze raz osobiście i całymi rodzinami niepokalanemu sercu Maryi. Jak mówiła to Matka Boża w Fatimie, jest to ratunek na czas ostateczny. I do tego Was wszystkich zachęcam, żebyśmy trwali przy niepokalanym sercu Maryi i byli gotowi w każdym dniu, w każdej minucie. Na ten czas z serca Was błogosławię. Pan z Wami, z duchem Twoim. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.